Cześć, tu Jędrzej i Iza z Pomocy Projektowej.
Rzeczy, o których musisz pamiętać, planując remont, część piąta.
Zaczynając dzisiejszy materiał, powiemy o między innymi roletach zewnętrznych. Może nie jest to temat, który będzie dotyczył każdego z Was, natomiast jest to dość istotny temat albo temat, który pojawia się w, w ramach jakiś, właśnie jakiegoś planowania.
Nawet jeżeli chcecie go zrobić w jakiejś tam przyszłości nieokreślonej.
Dokładnie. Wśród osób, które kupiły, mają dom bądź mieszkanie na parterze, no to wtedy właśnie te rolety zewnętrzne to jest coś, co, co dużo osób chce mieć, wprowadzić, żeby mieszkanie było zabezpieczone. Więc jeżeli myślicie o roletach zewnętrznych, no to pamiętajcie, że do rolet zewnętrznych trzeba wyprowadzić zasilanie na zewnątrz, tak, gdzieś w obrębie, w świetle kasety, tego silnika, który później będzie zwijał i rozwijał roletę, ale pod kątem wnętrza bardzo istotne też rozmieszczenie włączników, tak? Czy to one będą zlokalizowane tuż przy oknie, czy gdzieś w jakimś innym miejscu, natomiast no to trzeba zaplanować i trzeba uwzględnić. Też polecam, fajnym rozwiązaniem jest taki master switch, który na przykład po wejściu, wyjściu z mieszkania zamyka, otwiera wszystkie rolety zewnętrzne. Jest to bardzo pomocne, natomiast to nie jest tak, że tylko to można zrobić, bo zabierzecie sobie możliwość na przykład zamknięcia rolety tylko w jednym oknie albo otwarciu, a wiem, że dużo osób jak już ma takie rolety zewnętrzne, to one trochę właśnie pełnią funkcję rolety, takiej zasłony.
Zasłon
Jeżeli chcą na przykład, nie wiem, dużo pracowali w nocy, chcą się przespać w ciągu dnia, to mają wtedy ciemnicę, tak więc warto, warto to i to zaplanować, czyli i włącznik indywidualny do każdego okna i ten master switch.
od słońca. Tak, bo zrobienie tego po czasie to już jest strasznie, strasznie skomplikowane.
Dokładnie. Rolety to jedno, a drugie to jest jeszcze kwestia e, zasłon na przykład elektrycznie sterowanych, czy oświetlenia jakiegoś właśnie zasłon. Też pamiętajcie o wyprowadzeniu zasilania, no i oczywiście włączników do tego.
I włączników. Kolejna rzecz, o której chcemy powiedzieć, może niezbyt oczywista, to jest odpowiednie przygotowanie ściany pod tapetę i nie tylko gruntowanie, co jest mega istotne i ściana zawsze ma być zagruntowana, ale chcemy powiedzieć o rzeczach takich może trochę mniej oczywistych.
Tak, to jest kwestia tego, że jeżeli ma być tapeta i wy o tym wiecie, to zaplanowaliście, jesteście z siebie dumni i właśnie chcąc oszczędzać, powiecie, powiecie wykonawcy, żeby na przykład nie robił gładzi na tej ścianie, no bo przecież będzie tapeta.
Bardzo dużo tapet dostępnych na rynku, tych tapet drogich, z ładnymi wzorami. E, są to tapety papierowe, które bardzo mało wybaczają. Są to cienkie tapety, więc wszystkie nierówności będzie widać na ścianie. Jeżeli załóżmy napisaliście coś na ścianie, numer do hydraulika, elektryka, to on zostanie z wami na zawsze, bo będzie prześwitywał pod tą tapetę, w szczególności kiedy ona jest jasna. Więcej oczywiście wybaczy, załóżmy, cienka tapeta papierowa, jeżeli jest wzorzysta, z dużą ilością kolorów, no bo gdzieś te nierówności e, możecie zgubić, natomiast jasne tapety naprawdę bardzo mało wybaczają.
Ogrzewanie elektryczne, podłogowe i ścienne, bardzo często, może nie bardzo często, ale coraz częściej stosowane rozwiązanie w łazienkach, bloku, jakby można sobie, dzięki temu, że te maty są bardzo cieniutkie, można je położyć niemalże wszędzie. No ale tutaj też musimy pamiętać, że po pierwsze one nie mogą leżeć w każdym dowolnym miejscu w tej łazience, tylko trzeba to dokładnie zaplanować, w którym miejscu one będą. One, ten obwód może, musi być nieprzer- nieprzerwany, więc układa się je w odpowiedni sposób. To nie jest jakby pełna dowolność, tylko to trzeba w odpowiedni sposób położyć. Trzeba wziąć pod uwagę, że mimo że są cieniutkie, to jednak jakąś tam grubość mają i jeżeli nie utoną w kleju całkowicie, no to gdzieś tą grubość też trzeba będzie uwzględnić. No i jeszcze kwestia sterowania.
To sterowanie trzeba gdzieś wyprowadzić, też uwzględnijcie, jakie to jest sterowanie, czy to jest bezprzewodowe, czy klasyczne z wyświetlaczem, przyciski klasyczne, to wtedy od tego, tego uzależniacie też lokalizację.
Czy chcecie na przykład, żeby samo się sterowało, w sensie, żeby utrzymywało stałą temperaturę, no to wtedy ten czujnik musi być na zewnątrz, jakby w łazience gdzieś w którymś miejscu, albo sterownik może być też schowany w szafce, jeżeli ustalimy tam stałą temperaturę.
Tak, no generalnie poruszamy ten temat ze względu na to, że jak już mówiliśmy też w naszych poprzednich materiałach, dzisiaj podłogi są coraz cieńsze, na przykład panele winylowe mają trzy cztery milimetry, a płytki gres
Dobrze. A klej do paneli winylowych ma zero milimetrów.
zero, zero jeden, zero jeden. A, um, a płytki gresowe, czyli najczęściej stosowany materiał na podłogi w łazienkach, to jest osiem do dziesięciu milimetrów, więc jak jeszcze do tego dołożymy matę, która jednak jakąś grubość ma, to zrobi nam się duża różnica. Listwa dylatacyjna gdzieś tam niwelująca różnicę wysokości to w naszym w naszym opinii, w naszej opinii ostateczność, więc no, będziecie dążyli do tego, żeby to zrównać i wtedy może trzeba będzie podkuć, zeszlifować wylewkę w łazience. Więc pamiętajcie, jakby zadbajcie o to odpowiednio wcześniej.
I y, bardzo ważna rzecz, Z zupełnie innej parafii, z innego pomieszczenia, czyli telewizor, podłączenie telewizora, kable od telewizora i gdzie to schować, jak to schować, co z tym zrobić.
Tak, jeżeli chcecie, żeby ta wasza ściana telewizyjna wyglądała atrakcyjnie, estetycznie, żeby nie było widać tych kabli łączących telewizor z całym sprzętem, który znajduje się gdzieś tam pod spodem w szafce R T V, najlepszym rozwiązaniem jest kanał wentylacyjny, w sensie kanał, tak. Mówię kanał wentylacyjny, bo najczęściej stosuje się kanał...
Kanał telewizyjny, do którego wykorzystujemy kanały wentylacyjne.
Dokładnie. Biały, płaski kanał wentylacyjny, który jest na tyle, ma na tyle duży przekrój, że po prostu przejdą Wam wszystkie wtyczki, nawet i bardzo duża ilość kabli się tam zmieści. Część wykonawców stosuje jakieś peszle o większych przekrojach, ale wierzcie mi, że jeżeli jest większa wtyczka kątowa do jakiegoś sprzętu, może być problem, dlatego ten kanał, biały kanał płaski wentylacyjny jest najlepszym rozwiązaniem. Połączy Wam telewizor z, ze sprzętami w szafce R T V. Da Wam też jeszcze możliwość, że jeżeli będziecie chcieli zastosować soundbar, to on też będzie wisiał i będzie wyglądał dokładnie.
Też pomiędzy można zrobić dziurkę.
Można zrobić dziurkę, będzie wyglądało wszystko bardzo estetycznie.
Kolejnym takim sposobem, żeby może jeden kabel, pozbyć się jednego kabla od telewizora, to jest zamontowanie gniazdka zasilającego telewizor za telewizorem.
Mhm.
Ale tutaj uwaga, on to musi być w dobrym miejscu i pod warunkiem, że telewizor nie będzie wisiał na bardzo płaskim wieszaku.
Generalnie uchwyt telewizyjny też jest tematem do omówienia, bo uchwyt telewizyjny, uchwyty telewizyjne są różne, więc gdzieś planując już całą ścianę telewizyjną, to my na przykład uchwyt telewizyjny kupujemy dość na, na wczesnym etapie, nie na sam koniec czekamy, żeby nie było właśnie kolizji tego wyprowadzenia, górnego wyprowadzenia tego kanału, czy gniazda, które, o którym właśnie przed chwilą wspomniała Iza. No i co? To tyle chyba na ten moment. Bardzo Wam dziękujemy. Mam nadzieję, że nasze, z naszych rad skorzystacie. Śledźcie nas, obserwujcie i oczywiście mam nadzieję, że będziecie dawać łapkę w górę.
Do zobaczenia.